Wrestling Radio.
Za nami tydzień pełen wrażeń, jak i emocji w świecie WWE i od tego rozpoczynamy drugi odcinek Wrestling Radio. Randy Orton po raz drugi w swojej karierze triumfował podczas 30-osobowego Royal Rumble meczu. Viper zdeklasował swoich rywali. Poprzez niesamowite RKO oraz Clothesline wyeliminował ostatniego Romana Reignsa, co pozwoli mu walczyć o mistrzostwo WWE SmackDown na gali WrestleMania 33. Mianowicie na tej samej gali po raz 16 w posiadanie tytułu mistrzowskiego WWE wszedł John Cena. Jak możemy zauważyć na stronie WrestleMania.com, oficjalną walką wieczoru WrestleMania na chwilę obecną jest starcie John Cena kontra Randy Orton, ale również został podany na wczorajszym SmackDown skład Elimination Chamber meczu właśnie o ten tytuł. John Cena w komorze eliminacji już za dwa niecałe tygodnie stanie w obronie tego tytułu w walce z Deanem Ambrose'em, Baronem Corbinem, Brayem Wyattem, który najprawdopodobniej wygra ten mecz, The Mizem oraz byłym mistrzem AJ Stylesem. Również w kick-offie gali Royal Rumble poznaliśmy nowych mistrzów tag teamowych Raw. Został nim The Club, czyli Karl Anderson oraz Luke Gallows. Nieco później Neville pokonał Richa Swanna i został mistrzem WWE Cruiserweight. Gratulacje! Dzień wcześniej byliśmy świadkami niesamowitego wydarzenia na gali NXT TakeOver San Antonio, kiedy niespodziewanie do ringu wszedł Seth Rollins, który wyzwał Triple H'a, ponieważ wiedział doskonale, gdzie go szukać. Tym samym na Raw byliśmy świadkami kontynuacji tej rywalizacji, która, jeżeli kontuzja Setha Rollinsa nie jest bardzo poważna, o czym za chwilę powiem, będzie miała swój finał na WrestleMania w Orlando. Na tej samej gali Authors of Pain pokonali Tommaso Ciampę oraz Johnny'ego Gargano i weszli w posiadanie mistrzostw tag teamowych Raw. Niestety DIY przegrali, tego nie mogę powiedzieć o Asuce, która pokonała swoje rywalki. Osobiście lubię Billie Kay i byłem za nią w tym pojedynku, ale jednak Diva z kraju kwitnącej wiśni pokazała, na co ją stać. Tak samo jak Bobby Roode, który w uczciwy sposób pokonał Shinsuke Nakamurę i został po raz pierwszy w swoim życiu mistrzem NXT. Teraz przechodzimy na Monday Night Raw, na którym to Braun Strowman zarzucił Kevinowi Owensowi, że chce walczyć o mistrzostwo Universal, które podarował mu na Royal Rumble, interweniując w walce z Romanem Reignsem. Tak się stało, ale walka miała swoje zakończenie i Strowman nie zdobył pasa. Brock Lesnar oraz Paul Heyman pojawili się w ringu Raw, aby rzucić oficjalnie wyzwanie Goldbergowi dotyczące walki 1 na 1 na WrestleMania 33. Kiedy Goldberg zaakceptuje wyzwanie? Pewnie za niedługo.
Wydarzeniem, które na pewno było najważniejsze na tej gali, był debiut Samoa Joe w konfrontacji Setha Rollinsa z Triple H'em. Joe zadebiutował i oficjalnie skontuzjował architekta marzeń. Niestety, po takiej informacji świat WWE zamarł. Co teraz z Sethem Rollinsem? Czyżby odnowiła się jego kontuzja kolana? Otóż Seth Rollins, jak teraz możemy zobaczyć, no tak, opuścił arenę, no niestety o kulach. Aczkolwiek co z tego wyniknie, zobaczymy. Ale to nie jest część storyline'u, gdy Samoa Joe miał naprawdę mocne wejście smoka do głównego rosteru. Dzień później na SmackDown oficjalnie John Cena powrócił jako 16-krotny mistrz świata, ponownie z pasem. Tym samym on oraz Luke Harper, który przeszedł face turn atakując Wyatta na Royal Rumble, zmierzyli się w tag team meczu z Randym Ortonem i Brayem Wyattem. Niespodziewanie to zwycięzca Royal Rumble pokazał, że na WrestleMania będzie tak samo, wykonując RKO i pokonując Johna Cenę. Ostatnią informacją na dziś jest fakt o tym, że po zniknięciu Wrestling News oficjalnie w Polsce powstała nowa strona o wrestlingu wrestling24.pl, na którą ja serdecznie Was zapraszam. Znajdziecie tam najnowsze i najlepsze informacje ze świata wrestlingu, różne artykuły oraz wiele więcej. To byłoby na tyle, słyszymy się klasycznie już niebawem.